Cześć, z tej strony Jasugabu i witam w drugim odcinku Pokemon Fire Red. Ostatnio dotarliśmy do miasteczka, które nazywa się Pewter City. A zaczynaliśmy z Pallet Town. Oczywiście. No i przyszliśmy ten wielki las. Okej. Mogę sobie teraz zobaczyć Pokemony. Na razie mam 6, ale są one fajne. Szczególnie zadowolony jestem, że zdobyłem Pikachu. Ale oczywiście inne też są bardzo ważne. Okej. Kupmy sobie może na przyszłość? Niech będzie 10 pokeboli. O, teraz mam tak mało pieniędzy, że to się wydaje wielką sumą. O nie. Uuu, walka z Brockiem. Nie no. Na szczęście mam wodnego Pokemona, ale im trzeba poćwiczyć do którego? 16 bodajże poziomu? I wtedy będę miał ewolucję. Na drugi level to tam no nie jest coś. Oj! Mhm. Przypadkowo odpaliłem. Matko. O, dobra. <laughs> Sorki. No okej. No i znowu pokonany. No niestety trzeba tak robić często, że po prostu grasz i no walczysz z tymi bardzo słabymi Pokemonami. A ja naprawdę tu nie ma nic więcej. Rare Candy. O matko. A może spróbujmy walki z Brockiem? Albo nie. Najpierw... O nie, to muzeum, które nigdy nic nie daje. Spróbujmy walki z Brockiem, a przynajmniej tym, który pilnuje Brocka. No i patrzcie. It's super effective. I tak u. A to bardzo nie jest. A to w ogóle nie jest effective.
Water Gun. To jest już coś, no, fajnego. No. I bardzo chętnie się go nauczę. Oczywiście, że nie zmieniłem Pokemona. I właśnie, wypróbujmy go. No i pięknie. Water Gun. No i walka z Brockiem. No ciekawe. No, to jest akurat proste. Dzięki temu, że mam Squirtla. Z Charmanderem nie było tak prosto, jak wtedy grałem. Jednym atakiem? Jednym atakiem załatwiłem Onixa? No to tego się nie spodziewałem. Szczerze mówiąc. No, jestem mile zaskoczony takim obrotem spraw. A więc możemy ruszać dalej. O matka. Bardzo to jakoś, kurczę, prosto wyszło. Walka? O, możemy biegać. Ale spoko. O, to będzie wiele walk. Water Gun. Ślicznie. Dobra. No, i jak widzę, jeszcze jeden level i... No nie. I powinien ewoluować na Squirtle. Tylko tu powalczymy. Ojej, przypadkowo. Pikachu. Oczywiście zmieniam od razu na Squirtla. <laughs> Bo to nie ma co walczyć. Tak naprawdę. O, widzicie? I znowu Pikachu. Taku chyba będzie tak naprawdę lepszy. I 16 poziom. Uwaga! Nie jestem tego pewny, ale wydaje mi się, że Squirtle będzie ewoluował. Tak. Pamiętałem to. Zobaczmy ewolucję. I nasz Squirtle ewoluował w Wartortle. Bardzo się cieszę. On teraz będzie dużo mocniejszy. Będzie miał więcej życia, widzicie. I teraz zobaczymy, czy Water Gun wykończy. Oczywiście.
No i dobra. Jeszcze raz. Pięknie. Dobra, uleczmy Squirtla. O matko. Wartortle. A, ponieważ może być krucho. Ale chcę, żeby Pikachu to był mój jeden z, no, podstawowych Pokemonów. Bo on będzie dobry. No i bardzo fajnie. Okej. Tak naprawdę to bym od razu zmienić go. No dobra. Nie. Water Gun. I raz jeszcze. Pięknie. O! To będzie dużo expa dla mojego Pikachu. Może sam? Niech to sam spróbuję zrobić. O, dał radę. Naprawdę myślałem, że przegra z Caterpie. No, ona nie ma żadnego ataku. Ona tylko Harden. Więc kolejny exp tylko dla Pikachu. No, bardzo się cieszę. Ale on chyba ma tylko jeden atak. I znowu nie trzeba zmieniać, ponieważ Metapod także nie ma żadnych ataków. No i Pikachu poziom 8. Bardzo ładnie. A dobra, powalczmy. Ach, Water Gun dwa razy. I po Spearowrze. Water Gun. I Pikachu sam. Po raz kolejny. Thunder Wave. Wreszcie lepszy atak. O matka. Ja myślę, że to jest jakiś lepszy Thundershock. Nie wiem dlaczego. <laughs> Ale jest okej. Bo nasz Pikachu ma poziom 9. Bardzo się z tego powodu cieszę. O, Jigglypuff. Dobra, no i koniec. <laughs> Tak naprawdę to, no szczerze nie lubię Jigglypuffa. Jest dla mnie bardzo słaby. Ale niektórzy lubią. O nie. Mogę, może spróbuję? Jest. No i bardzo fajnie. To nie jest tak często do zdobycia. On jest tylko... Tak naprawdę nigdy go nie widziałem jeszcze w tym miejscu. Widziałem go tylko... Oczywiście sobie Spearow, ale tylko w Pokémon Safari. Więc też bardzo fajnie.
O, szkoda. Dobra, jeszcze 3 razy. Naprawdę go tu można złapać? To też go ulepszę bardzo, bardzo, żeby mógł na przykład no, ewoluować w swoją najwyższą formę, która jest no potężna. Oczywiście, że tak. Caterpie powiedzmy, ale my łapiemy go. Nie? Uuu, się przestraszyłem. No bo tak naprawdę, no, on no, miał bardzo mało życia. O, to było ciekawe. Nie. Jigglypuff? Heh, śmieszne. Chętnie go złapię. Ale no, potężny jest. O matko, to będzie walka najpotężniejszych. O Boże. Nie wiem, o, dobrze! Mocniejszy atak. Czy on miał... No nie. Ale to jest tylko jedno. O, super! Wciąż atakował. I Caterpie bardzo szybko się budzi. Okej. Jeszcze jeden atak. Jest, dobrze. W ogóle jeszcze sporo. Pokło. Jest, Jigglypuff. No i super. O, Turtle. Nie chce mi się teraz walczyć ze zwykłymi Pokemonami, które znalazłem. No. A, Centrum Pokémon. I zamienię sobie Pokémony. Na pewno nie jego. Na pewno nie jego. No po prostu tych dwóch. Tata. Nie wiem, który jest słabszy, ale chyba wolę. A, tak naprawdę z żadnym z nich tak jakby nie wiążę naszej gry, tylko tak, żeby wyewoluowali. Więc jest spoko. No, dobra, to już byliśmy. Tu będą Pokémon. O, tu się walczy. Clefairy chciałbym. Nie, ona jest, no, mocna. O nie. Nie. Nie, błagam. Nie. Dobra. Ja mogę tylko tego słabego ataku.
No Water Gun. Jest, dobrze. O, wbrew pozorom było ciężko. Okej. PJ. Tackle. Uuu, idealnie. Jest! Zdobyty. Zubat. Oczywiście nie dajemy imienia. Ale też nie będę go raczej brał do swojej drużyny. O. Super. No i walka. Water Gun. Wow. Oczywiście, że tak. Na Pikachu. No i Thundershockiem spokojnie ich wykończamy. O! Bardzo fajnie. Może Monkey. Low kick. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze? Dobrze. I Pokeball. Tak jest. Super. Bardzo się cieszę. Och. Dobra, idziemy. O, Paras. Bardzo fajnie. Scratch oczywiście nie chcę go zabić? Ej, on nie jest aż tak słaby, jak myślałem. On ma mocny atak. Tylko żebym go teraz nie zabił. Dobrze. I Paras. Jest! Pięknie, mnóstwo Pokemonów łapiemy. O, Team Rocket. Super, ale Water Gun. Spoko. No i Pikachu, Thunder Wave, Thunder Shock, przepraszam. O matko! Oczywiście, że musimy zmienić. Raczej by tego nasz Pikachu nie przetrwał, ale daliśmy radę. O, co? Naprawdę? To było takie puste przejście, tak jakby. Ach, dobra, trochę słabe. Ale tak naprawdę może bym już zakończył ten odcinek, bo tu już zacznę się gubić i w ogóle. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!